Zadanie piąte. O godzinie 14:50 Maciek wyruszył w podróż pociągiem z Gdańska do Grudziądza. Najpierw dojechał do Iławy, gdzie po 50-minutowym oczekiwaniu wsiadł do pociągu, którym dojechał do Grudziądza. Na rysunku pokazano, jak w czasie przebiegała podróż Maćka. Na osi czas przejazdu z Gdańska do Grudziądza podzielono na 20 jednakowych odstępów. I tu przyjrzyj się osi liczbowej oraz oznaczeniom. I następnie oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, a F, jeśli jest fałszywe. Przejazd z Iławy do Grudziądza trwał 1 godzinę. Jak sobie spojrzymy, tutaj byliśmy w Gdańsku i jechaliśmy do Iławy. W tym miejscu dojechaliśmy do Iławy. Tu był czas oczekiwania w Iławie, postój. No i później od tej kropki przedostatniej do ostatniej kropki to był czas, w którym jechaliśmy do Grudziądza. W treści jest napisana informacja, że postój trwał 50 minut, więc oznaczmy go na osi. Wiemy też, że poszczególne odcinki są równej długości, więc oznaczają taki sam odstęp czasu. Więc tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć równe odcinki, więc 50 na 5 wychodzi nam 10. Każdy z takich odcinków jest równy 10, więc można by było wszędzie tutaj oznaczyć od dziesiątki i tak naprawdę <laughs> zadanie całe jest zrobione. Przeczytajmy pierwsze zdanie. Przejazd z Iławy do Grudziądza trwał 1 godzinę, czyli tutaj ile upłynęło czasu, ile mamy jednostek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć takich jednostek, a każda trwa 10 minut, więc 6 razy 10 to 60 minut. Więc to zdanie jest prawdziwe. Ten czas trwał 1 godzinę. Ok. Teraz drugie zdanie. Maciek przyjechał do Grudziądza o godzinie 18:10. Więc widzimy, że tutaj mamy czas początkowy. No i ile czasu, ile jednostek tutaj mamy w prawą stronę. Jak sobie policzymy, nawet w treści jest napisane, że na osi czas przejazdu z Gdańska do Grudziądza podzielono na 20 jednakowych odstępów. Więc tutaj mamy 20 dziesiątek, 20 dziesiątek, czyli 200 minut. No teraz w zasadzie ten czas trzeba dodać do czasu początkowego, ale 200 minut wiemy, że jest to 180 plus 20. Dlatego tak podzieliłem, ponieważ chcę mieć w 180 3 godziny, prawda? Czyli do czasu początkowego należy dodać 3 godziny i 20 minut, co czynimy tutaj niżej. Więc jeżeli do 14 dodamy 3 godziny, to już mamy 17. 17:50, no ale do 17:50 dodajemy jeszcze 20 minut, to będzie 18:10, więc to zdanie jest również prawdziwe.